Dla osób, które jeszcze zastanawiają się nad zakupem Biblii Preppersa, mamy dla Was pierwsze recenzje od ludzi, którzy już tę książkę mają i z nią pracują. Zresztą zobaczcie sami, jak ją opisują. Bardzo nas cieszy, że ta książka tak Wam się podoba i że jest właśnie tym, do czego została stworzona, czyli pomocą, rozwiązaniem problemów, dostarczeniem wiedzy, dzięki której czujecie po prostu ten wewnętrzny spokój. Dziękujemy Wam za docenienie naszej pracy, za tak serdeczny odbiór oraz za Wasz czas, który poświęciliście na to, aby podzielić się w wiadomościach prywatnych i w komentarzach własną opinią o tej książce. Obserwowanie Waszego zadowolenia i wzrastanie poczucia bezpieczeństwa jest dla nas piękną nagrodą. Bo właśnie o to nam chodziło, abyście mieli opisane w jednej książce wszystko to, co pozwoli Wam zadbać o siebie i swoich bliskich. Czyli, że to Wam po prostu pomoże. Na szczęście zamówiliśmy większy nakład książki, niż pierwotnie planowaliśmy, dzięki czemu Biblia Preppersa jest dostępna od ręki. Więc śmiało, kto jeszcze tego nie zrobił, w dalszym ciągu może taką książkę zdobyć.